W dzisiejszym filmie będziemy szukać klony, które chcą wejść do budynku, ale nie powinny, więc moim zadaniem będzie wszystko sprawdzić, wszystkie dokumenty i ich tożsamość i sprawdzić, czy są to klony, czy prawdziwi ludzie. Jeśli prawdziwi ludzie, to otwieramy im drzwi i idą do swojego pokoju, a jeśli nie, to nie wchodzą w ogóle do apartamentu i dzwonimy po specjalną agencję, która łapie właśnie takie klony. Takie klony są wielkim zagrożeniem, więc musimy, słuchajcie, uważać. Gierka nazywa się That's Not My Robloxian i to wy mi ją poleciliście. Jeśli dobrze pamiętam, to była to Pingwin i Johan, więc bardzo, bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Słuchajcie, mamy tutaj pierwszego, może ludzia, może klona i musimy sprawdzić, czy on jest na naszej liście, czy mieszka w tym apartamencie, czy jest przede wszystkim człowiekiem, czy klonem. Uwaga, zaczynamy! A jeśli wy mi kibicujecie i chcecie jakoś tutaj pomóc, przesłać mi dobrą energię, żeby mi dobrze tu poszło, to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie też kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco oraz wpadajcie na najlepszy sklep na świecie, czyli Bella Style. Takie coś możecie tam wyrwać, możecie taką koszuleczkę, taką bluzeczkę i tu jest Fibusia, ale jej się nie da kupić. No, także lecimy, słuchajcie, do giereczki. No i teraz tak, mamy pierwszego gościa. I teraz tak, tu jest taka karteczka Nikilis Cage i jest tutaj ym, taka pieczątka kotka, ona jest bardzo, bardzo ważna. No i jest I D dziewięćset sześćdziesiąt. I ja tutaj powinnam mieć jeszcze swoją jedną kartkę, na której powinien on też widnieć. Nie mam tej kartki, dziwne. Tutaj mamy taką checklistę, to zaraz. I teraz tak, ja nie wiem, na którym on piętrze mieszka. Czy on jest na tej liście? Nikilis Cage, apartament sto cztery, więc pierwsze piętro. I to jest apartament sto cztery. I teraz tak, always wears hat, ma y, kapelusz, to musimy sprawdzać. Nosi okulary, jest czerwona koszulka, uśmiecha się. I green antlers, poczekajcie, wyjdźmy stąd. Green antlers. Em, wiecie co? Tylko że ja nie mam tutaj jeszcze jednej kartki i to jest dla mnie bardzo, bardzo podejrzane. Ale jeśli to jest, słuchajcie, apartament sto cztery, to my wykonajmy telefon, poprzedźmy ten numer zerem i zadzwońmy do tego apartamentu. Jeśli on odbierze, to znaczy, że stoi tu kopia.
Huh?
Aha, nie odbiera nikt. Czyli to może znaczyć, że po prostu nie ma nikogo w domu, więc to może być on. Ale ja nie mam tutaj jednej kartki, słuchajcie, mam tylko jego przepustkę, mam checklistę oczywiście, mam tutaj listę taką dzienną, słuchajcie, ale... ale nie mam nic więcej. Wiecie co? Wydaje mi się, że ja zaryzykuję i słuchajcie, wcisnę, że to jest kopia, uwaga.
I dzwonimy na ten numer, czyli na specjalną agencję C A T, C A T, słuchajcie. I uwaga, czy mi się uda? Czy mi się uda? Agenci zostali wysłani do mojego budynku i sprawdzają tego gościa. Clone extraction completed. I mogę kontynuować. Dobra, udało się, słuchajcie, udało się. Mamy kolejnego gościa i teraz mam tą karteczkę, którą chciałam mieć. Mam tutaj te, jego taką przepustkę. David Builderman, zero zero sześć końcóweczka i jest pieczątka, to bardzo ważne, jest pieczątka. David Builderman, apartament trzysta dwa. Y, on tutaj, y, pra-, mieszka i pracuje jako carpenter. trzysta dwa, tak? Więc sobie lecimy na trzysta dwa, David Builderman zero zero sześć i on nosi ciągle, y, hełm, y, uśmiecha się, czerwona koszulka i szara, y, ta kamizelka. Wszystko się zgadza. dziewięćset jeden, dwa tysiące sześć. Okej, tu jest wszystko git. Skoro on jest w apartamencie trzysta dwa, to ja, słuchajcie, sobie zadzwonię. Nie za każdym razem można dzwonić, ale jeśli macie jakąś wątpliwość albo po prostu chcielibyście, no po prostu się upewnić jakoś, tak? <gasps> Oh my god! Ja miałam nie dzwonić! Słuchajcie, myślałam, czy dzwonić, czy nie dzwonić. I ja miałam nie dzwonić. Że to tak tylko wiecie. Dla świętego spokoju miałam zadzwonić, a się okazało, że odebrał David Builderman, który jest obecnie ze swoim współlokatorem też w pokoju, w apartamencie, co oznacza, że to jest kopia. Słuchajcie, to jest klon, to nie jest normalny człowiek. Mimo tego wszystko tu się zgadza, więc słuchajcie, lepiej jest zawsze dzwonić. Dobra, ja zaznaczam, że to jest, słuchajcie, yy, klon i dzwonię po agentów C A T. Niech go zabierają. Dobra, ej, niech go zabierają. Hello. Tak jest, kontaktuję się z wami, ponieważ znalazłam kolejnego klona. Łapcie go. Dobra, agenci zostali już wysłani. No i słuchajcie, wszystko będzie dobrze. Jest! Jest gościu z tej agencji. Zobaczcie, nawet ma takiego kota tutaj na swojej kurtce. No i powiedział, że już wszystko wróciło do normy. Ogólnie mogę się zająć znowu pracą. Mamy kolejnego gościa. Hello! Sprawdźmy, kim on jest. Asimo Jail. Okej. No i spójrzcie już tutaj. Spójrzcie na zdjęcie. On na zdjęciu ma brodę. Ten tu nie ma, ale spokojnie, bo mógł się ogolić. No dobra, dwieście osiemdziesiąt trzy, siedem siedem dziewiętnaście. Asimo Jail. Uh, I live on the floor. dwieście jeden. Apartament dwieście jeden. On nie ma brody, serio? Jest taki na liście, ale on też tutaj ma brodę. dwieście jeden, czyli to jest tu Asimo Jail. Ej! I D number się nie zgadza. Zawsze nosi hat, ma sunglasy, brodę, yy, ma tuksedo i słuchajcie, białe poroża.
Nie ma brody. Ja nawet nie dzwonię i nic więcej nie sprawdzam. To jest, słuchajcie, klon. Ja wam mówię. jeden jeden osiem osiem. Pyk. Dobra, lecimy z tym. Ale fajna giereczka. Bardzo mi się to podoba. Hello! Hello. Nie ma tej przepustki. Gdzie jest ta przepustka? Patrzcie. I teraz tak. Adam Big, apartament trzysta cztery. Jest, yy, mieszka w tym budynku, jest sprzedawcą ciężarówek i to był y, apartament trzysta cztery, więc bierzemy tu i Adam Big. I teraz, i teraz tak, słuchajcie. Mole on right cheek, czyli to jest right cheek, uśmiecha się, chusta, biała koszulka, zawsze ma bandanę, ale I D sześć pięć dziewięć siedemdziesiąt jeden siedem dziewięć jeden. Nie wiem, nie znam jego I D, bo nie mam jego przepustki. Więc jak ja mam to zrobić, słuchajcie? Nie podoba mi się, że nie ma tej przepustki, dlatego ja tu już na bank, słuchajcie, daję, że to jest klon. Ale zadzwońmy jeszcze. trzysta cztery, więc zero trzy zero cztery. Dobra, dzwonię, uwaga. Adam Big. Nie ma go w domu, ale ja i tak daję, że to jest, słuchajcie, kopia. Bo słuchajcie, on nie ma tej karteczki, więc sądzę, że to jest kopia. Dobra, dzwonię. Ej, tyle klonów mi się, słuchajcie, natrafiło w jednym odcinku. Oh my god, zobaczymy, jak to pójdzie. Kolejny klon zniszczony. Zobaczcie, mogę kontynuować moją pracę. Lecimy, lecimy dalej, słuchajcie. I teraz na mojej liście jeszcze jest Denis. Uuu, jakiś nowy gościu. Panie, nie macie na liście? Who are you? Francis Milkman. I teraz tak. No niby wszystko się zgadza. Hmm, dobra. Francis Milkman. Milkman. sto dwa, czyli tu. Francis Milkman. E, zmęczone oczy. Slight frown. Always wears hat, tak ma. E, wears bow tie. Okej, ma tą mm, kokardkę, słuchajcie. Ale jedna rzecz mi się nie zgadza, bo on, słuchajcie, ym, nie ma go na tej takiej liście. Ja chyba zaznaczę, że to jest klon. Boję się, że to będzie ten moment, że źle zrobiłam. Nie otwieram mu. Dzwonię po agentów, ale oni gadają. Zobaczymy. Ej, to był klon! Widzicie? Dobra, elegancko. Dawać mi tu kolejnego klona, a co tam? No i on ma brodę, zobaczcie, hello. No ale nie ma kartki. Asimo Jail. No i nie ma kartki.
I co ja mam ci teraz zrobić, gościu? Jak ja niby nie wiem, w jakim ty pokoju jesteś. Niby tu, dwieście jeden. Bardzo to jest ciekawe. siedemset dziewiętnaście, dwa osiem trzy, siedem siedem, dwa osiem trzy, siedem siedem, dziewiętnaście. He, Robert. He? To ja nie wiem, czy ja go chcę tutaj wpuścić, słuchajcie. Teraz tak, musimy zobaczyć, bo on ma zawsze kapelusz, to, to, to. Wszystko się zgadza, słuchajcie. No i to jest ogólnie bandyta, więc ja chyba nie chcę go wpuszczać, wiecie? Nie wpuszczam bandytów. Dajemy, że to jest, słuchajcie, klon. Jak można tutaj dać w ogóle bandycie apartament, ja się pytam. I sprawdzamy ostatnią już osobę. Zobaczymy, zobaczymy. Oh my god, co mu się stało? Hello? E, dobra, wszystkie są kartki. Master Mike i już jego twarz się różni. No patrzcie, przecież on ma... Czy to jest jakiś potwór? Ła, masakra. sześćset osiem pięć trzy. W ogóle nie ma co, moim zdaniem, tutaj w ogóle sprawdzać tego wszystkiego, bo słuchajcie, e, zobaczcie, jego zdjęcie się nie zgadza. On ma dino head, tak, ale się zawsze uśmiecha. A on się nie uśmiecha, moi drodzy, więc to jest klon. Tak jest, widzowie moi drodzy, kończymy na tym odcineczek. Bardzo mi się podoba ta gierka i moim zdaniem można w nią grać non-stop. Jest ona dla każdego, tak Roblox twierdzi, słuchajcie, w każdym wieku można w nią grać, więc sobie spróbujcie y, gry właśnie. Ja zadzwoniłam po agencję C A T, czyli C A T, żeby zabrali tego klona i on był klonem. Wszystko dobrze w dzisiejszym odcineczku zrobiłam. Bardzo fajnie, a jak na pierwsze granie to mega dobrze mi poszło. Jeśli Wam się film spodobał, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie też kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. A ja się z Wami żegnam. Pa, pa!